Hej wam wszystkim, ja jestem Max, a to już 10. odcinek z gry Roblox. O ile się nie mylę, to jest 10, ale jest nowa mapa dzisiaj rano. To było, bo sobie grałem troszeczkę w Piggy i grałem. Przed chwilą kupiłem specjalnie na odcinek, czekałem. Najdroższego skina, który mnie kosztował 375, o ile się nie mylę, ale sobie gramy. Mam nadzieję, że pogramy sobie na mapie Hospital, bo naprawdę na start. Przed chwilą byłem Piggy, ale niestety nie nagrywałem. Tak wiem, że mogłem zacząć nagrywać. Znaczy, ogółem nagrywałem, ale coś tam się rozwaliło. Znaczy, wyłączyło mi kamerę. Dobra, widzimy się w rundce, bo oczywiście ja jak taki głupek musiałem na sam początek zginąć. Były porówno głosy. W ogóle o dziwo, jak ja zrobiłem to cięcie i weszłem, to już nie było gry, ale było porówno głosów, ale szkoła była szybciej. No i na bota głosują ludzie. No ja cię kręcę. Mam nadzieję przynajmniej, że dzisiaj będę Piggy albo będziemy grać przynajmniej na hospital. Czyli ogólnie w szpitalu, bo miałem rację, że to będzie szpital, mówiąc to na odcinku Robiego. W ogóle, no mówiłem wam już to, że mam tego skina i on jest troszeczkę szybszy niż normalnie od Piggy. Już szkołę przyszedłem, więc ja mam wszystko ogarnięte, ale na bocie to on... Ja nie lubię grać na bota, bo player myśli i jest tak jakby nieogarnięty, bo bot jest, wiem, że niektórych to zdziwi, no po prostu taki jakby level hard, ponieważ on, no, wiecie, wie, gdzie inni są. Tak, on wie, gdzie inni są, bo on po prostu tak myśli, znaczy właśnie bot też myśli i on wie, gdzie inni są. Dobra, mam red gear, no po prostu zębatki mam i zaraz mnie zająć życie Piggy złapie. Mam nadzieję, że będę dzisiaj Piggy i pogram sobie troszkę skinem. Mam też nadzieję, że będę Piggy na mapce szpitala. O. Nie mówię, że układa się gierka, żeby zaraz nie było, że ja zginę. Ale w sumie, gdybym coś takiego powiedział, skoro on tam idzie, to może go Piggy goni.
Oh no. Ja wiem, że to jest na dole ten yellow key. W ogóle może będą dźwięki w tle. Czy Piggy się zbagowała? Dobra, idę z typami, bo ja tak za bardzo teraz zapomniałem, gdzie był ten spawn. Tutaj ja otworzyłem chyba? Nie, tu jest spawn Piggy. Okej, ale w poprzednim odcinku to jest yellow key. No! Dobra, idźcie sobie do teacher. Bo w poprzednim odcinku z Piggy, no to dźwięk usunęło. Nie wiem, czy to mówiłem na odcinku z Ice Cream, który pojawił się dziś rano. Serdecznie zapraszam. Nie wiedziałem, czy będzie jakiś odcinek, dlatego nie mówiłem wam. Będzie odcinek z Robloxa. Co to jest? Marchewka. Jak mnie wystraszyłeś, typie! Jest! Akurat uwolnili króliczka. No nie, od drugiej strony muszę iść. Jakby ona mnie goniła. O, dobrze, typy! Dobrze, już klucz francuski mają. Może nam się nawet uda to wygrać. Więc będzie cutscenka na odcinku, ale bardziej bym wolał cutscenkę z Hospital. Młotek już mają. <clears throat> Przepraszam bardzo, ale skąd oni już mają młotek? W ogóle chyba typ z młotkiem zginął. To wezmę ten młotek. Mam nadzieję, że wzięliście, macie ten zębatki. O, idziemy z Banim. Jeśli biegną w tą stronę, to chyba mają zębatki. A już to jest otworzone. A. Co? Mamy cutscenkę. Looks like you two made I out. O, i Piggy is gone. I don't feel too well. Uuu. Ale ja już wiem, że to będzie szpital, bo już jest szpital, jak widzicie. Change I'm there, Misowski 1, 2, 3. We're going to help you. Więc mamy jak jest, idziemy do szpitala i teraz czas na szpital. O, dostałem te piggy tokeny, można tak powiedzieć. Dobra, widzimy się w następnej gierce. Mam nadzieję, że to będzie hospital.
Okej, niestety nie jestem Piggy, ale udało się. Jest nowa mapka. Tylko może w następnym odcinku pokażę wam tylko skina, bo raczej to będzie druga i ostatnia rozgrywka. Może zrobię kolejny odcinek z Robloxa, bo już ja tak robiłem ledwo 3 odcinki. Czwarty... Co się stało? Zrobiłem piąty, fajnie, znaczy ledwo co 3, potem czwarty. Super. I ten. I tak nagle lecę z tym Robloxem. O, fajnie, od razu czerwona karta. Tutaj otwieramy i to jest właśnie, kto zna SpongeBoba, ten wie. Halo. No nie, bo ona już się obudziła. To wygląda mi na Karen. Ale to jest ten puls, wiem. Dobra, idziemy do góry. Może tam coś znajdę. Pomarańczowa karta. W ogóle tu są karty, my się tak zdziwiliśmy. O, dobrze. To jest ta karta. I młotek potrzebny. Młotek i deska, o ile się nie mylę. Czekaj, a tu można już wejść? Tak, bo ja otworzyłem tam. Więc ta karta też mi nie jest potrzebna. O, jak miło. Już młotek mam. I deska jest potrzebna. A nie! To jest to pomieszczenie. I potrzebuję deski, żeby tam do tego pomieszczenia, bo tam jest pomieszczenie z tym. <clears throat> Mam nadzieję, że mnie nie złapie zaraz. Pomieszczenie. Co ty tu jeszcze robisz? Ona... Jak mnie złapała? Ale już game over. No naprawdę dobra, widzimy się w następnej gierce. Mam nadzieję, że znowu hospital. Okej, znów nie jestem Piggy. No, można powiedzieć, że jestem taki trochę zasmucony. Tam cutscenkę już widziałem, ale nie wiem, czy to jest końcowe, ale tam jest potrzebna... Nie wiem, czy to jest też otwarte, ale tam jest potrzebna tak. Deska, młotek, white key. No bo deska jest potrzebna, żeby tam się przemieścić. I to jest chyba ostatnia rozgryweczka. Uuu, dobrze typie. Bo to jest ten pan... Bo 4... Tak, tak. To jest ten. Bo widzę już po niku. I on jest z Polski, więc ciebie pozdrawiam. Mimo że mnie załatwiłeś w poprzedniej rundzie. Ale to nieważne. Skupiamy się na gierce. Yellow key, ładnie.
Tylko jeśli byś mi powiedział, gdzie jest Yellow Key potrzebny, bo nie pamiętam. Ale no naprawdę troszkę jedną osobę wstecz i ja bym był. Ale może następny odcinek będzie ponownie z Robloxa. Pewnie tak. Tam jeszcze było otwarte. Potrzebne. O, fajnie, mam pomarańczową kartę. I czekaj, najpierw ty weź tą kartę. Ja mam marchewkę. A on to ja... O kurde. Aż mnie zatkało. Naprawdę mnie zatkało. I przy okazji zobaczyliście no, animację nowego skina. Bera, który ma taki sztylet. Dobra, to chwilę pooglądam i się pożegnam, ale naprawdę już otworzyłem ten klucz. Miałem marchewkę. W sumie to marchewka nie jest aż taka... No nie! Dwóch prosów. No można tak powiedzieć, że jestem prosem, ale on... No też można powiedzieć, że jest prosem, bo nawet to jest prawda. Dwie fiolki. Jeśli teraz on cię goni, bo to jest gracz. Nie, to był bot! Czemu to jest bot? Pewnie wyszła ta osoba. Dobra, spróbujmy ostatnią grę. Moi drodzy, witajcie po rundce. W sumie to mogłem pominąć tę cutscenkę, znaczy nie pominąć, tylko zrobić cięcie. Wiecie, jaki był napis? Naprawdę. Nie no, bejtuję was. Misowski 1, 2, 3. To jest ten najdroższy skin, on tak wygląda. Niby, znaczy w sumie to on nie jest troszkę szybszy od Piggy. No ale ma fajną animację, bo tak ręką. A wiecie, skąd podobno się wziął ten skin? Przynajmniej jest moja taka teoria. Bo tam w klasie jednej jest taki szkielet. Jest szkielet świnki. Ale muszę sobie szybko uzbierać kolejne te token, Piggy tokeny. Można tak to nazwać. O! Dobra, zapraszam Państwa. Tu ktoś jest? Nie ma. Okej, zapraszam. Chciałbym tą cutscenkę mieć, ale raczej to niemożliwe. O, tu jeszcze karta jest. Ale ja bym to teraz z nimi ogarnął. Tylko nie wiem, gdzie oni są. Przynajmniej teraz mi to nie przenika. Dobra. <laughs> Ej, lol, zbagowałem się. Dobra. Zobaczymy, czy uwierzy, że mu odpuściłem. Ale to cicho jest. O, kolejny typ, bo w ogóle nas jest tylko trójka. Może tego Igora jakby wykiwam też. W ogóle zapomniałem o pułapkach. Wiem, gdzie on jest. Tu jest deska. No nie, trochę za daleko. W razie W tu też postawię. O, cześć. Niepotrzebnie postawiłem tam pułapkę w drugich drzwiach. Panie... Nie wiem, zapomniałem niku. <laughs> Jesteś... Dobra, tu nie było pułapki. Jesteś ostatni! No i co, nie wyjdziesz. Nie wyjdziesz. Ja na niego mogę poczekać. Ja tak wszystkich wykiwywałem. Ale te rączki takie malutkie. Idziesz tu? Dobra, jak on tu przyjdzie, to się odezwę. Był na dole. Dobra, masz już gwarantowane z mojej kościowatej dłoni. Przynajmniej spróbuję. Baniego już nie będziesz miał. O nie. W ogóle już mamy prawie 15 minut odcinka. Czy to będzie znowu 15-minutowy odcinek z Piggy? Nie wiem. Ale Baniego raczej nie ruszysz. Znaczy możesz ruszyć. Dobra. Typek, dawaj tu. Chodź. Ja cię zapraszam po prostu. Bo ja nie mam głosu i jeśli wejdzie w moją pułapkę, to ja tego nie słyszę. Dobra, kolejne cięcie. Jak mi się go uda złapać, to się odezwę. Okej, nie udało mi go się złapać. Chciał mnie jeszcze zastrzelić, ale sobie typek kolegę sprawił. Ale kolegę załatwiłem na szczęście. Ale dziękuję wam za oglądanie tego 10. odcinka, o ile się nie mylę. Jak zwykle z Piggy, może następny odcinek z Piggy, oczywiście. Znaczy może z jakiegoś obby, może z jakiegoś symulatora. O, mam jakiś symulator fajny, więc może się dzisiaj pojawi, może jutro. Nie wiem, może się pojawi Ice Cream, bo dzisiaj się pojawiło, może jutro się pojawi, może znowu dzisiaj. No ale może coś się jeszcze pojawić, najpewniej Roblox, bo teraz ja nawalam tego Robloxa na kanał, ale dziękuję wam za oglądanie jeszcze raz, do zobaczenia i cześć.